Jeżeli ktokolwiek się spodziewał, że w Team of the Week dostaniemy jakąkolwiek godną uwagi kartę, i nie, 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 w żadnym wypadku nie patrzę na Roberta Lewandowskiego, który znowu zainkasował hat-tricka, no to raczej się pomylił, bo drużyna tygodnia jest jaka jest. Dzisiaj jest czwartek, więc teoretycznie powinniśmy mieć do odebrania jakieś nagrody za Division Rivals albo cokolwiek, tylko problem jest taki, że ja w Division Rivals rozegrałem jeden mecz, dosłownie jeden mecz. Wszystkie pozostałe grałem oczywiście w tym menedżerskim arcydziele, ale mimo wszystko weźmiemy sobie te paczki, ale raczej nie będziemy ich otwierać tak czy siak dzisiaj, chociaż to są paczki najbardziej gówniane, jakie tylko chyba się da mieć, bo to jest czwarta ranga w czwartej dywizji i nagrody naprawdę nie robią szału. Co jednak robi szał? Dostałem w bonusie do mojego ukochanego Oliviera Giroud dodatkowy tryb, który się nazywa Retro Reset, a tutaj mamy wyzwanie Blue is the Color. Rozegraj trzy mecze w aktualnym stroju podstawowym Chelsea i wtedy otrzymamy retro stroje Chelsea, więc nie ma co zbędnie przedłużać, trzeba to dzisiaj wykonać. A to wszystko ponownie wykonamy sobie w trybie menedżerskie arcydzieło, bo muszę tutaj jeszcze wygrać kilka spotkań, a jak widzicie, czas się powoli kończy. Jeden dzień i siedem godzin do końca tego sezonu, a chciałbym mimo wszystko wyjść z tym Rubenem Nevesem ocenionym na osiemdziesiąt dziewięć, bo jak już mam go dostać totalnie za nic, no to fajnie by było go faktycznie dostać. Delikatnie zedytowałem mój skład, którym robiłem to wyzwanie. Jak widzicie, przepiękny Oliwier wylądował na ataku, oprócz niego jest Watkins, wrzuciłem sobie też Diogo Jotę na skrzydełko. Na lewej obronie chyba lepszej opcji niż Tsimikas to ja tutaj nie dorwę. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, co ja zrobiłem? Przecież ja mam tutaj... O, szlak. Dobra, chłopie, masz, gratulacje, wygrałeś. Muszę wyjść z tego meczu, to chociaż nie będę takim dziadem i strzelę sobie samobuja, żeby nie wychodzić przy stanie zero do zera, ale przecież ja mam ustawione wyjazdowe stroje Chelsea, a nie podstawowe stroje Chelsea, więc yy, strzelę sobie szybko samobuja, tylko przyjacielu, oddaj mi tę piłkę, ja nie chcę przedłużać, tak, fantastycznie, cieszę się, albo jeszcze lepiej, leć sobie strzelić bramkę. Leć sobie strzelić bramkę, tak jest, super, super, ja się odsunąłem bramkarzem, fantastyczny jesteś, strzelaj. No strzelaj, super, dziękuję pięknie, adios muchachos, kompa... No możesz chociaż przestać robić. Ty debilu! No i fantastycznie, stroje teraz już są ustawione, więc na pewno robimy to wszystko dobrze i gramy z przeciwnikiem. Ale jak już jesteśmy w tym trybie gry, moi drodzy, to możemy sobie na spokojnie przez chwilę porozmawiać. Co sądzicie o dzisiejszym meczu reprezentacji Polski? Bo ja szczerze wam powiem, nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem tak niezdrowo podjarany meczem reprezentacyjnym. Debiut trenerski Paulo Sousy, naprawdę jestem mega ciekaw, jak się pokaże nasza ekipa i czy teraz Sissoko zdobędzie... Sissoko. Wracając do tematu meczu reprezentacyjnego, no mam wrażenie, że wszyscy teraz są tak podekscytowani. No dawno naprawdę tak nie czekałem. No a to jest też mecz o stawkę, jakby nie patrzeć, to są już eliminacje do Mistrzostw Świata, to nie są żadne mecze towarzyskie. Mimo iż gramy mecz przyjaźni oczywiście z reprezentacją Węgier, no to tutaj trzeba będzie lecieć po trzy punkty bez żadnych półśrodków. Najzwyczajniej w świecie Mount teraz... Jaki Mount? James.
Rzut karny? Giroud na pełnej w środek i elegancko jeden do zera. Kolejnym tematem, który ostatnio zdecydowanie trenduje, przynajmniej w klimatach FIFA, jest, są oczywiście urodziny F U T, które w FIFA dwadzieścia były moim zdaniem jednym z najlepszych eventów i to wcale nie dlatego, że trafiłem Alana Saint-Maximin, czyli najdroższą kartę, no w sumie do czasu trafienia Lionela Messiego dziewięćdziesiąt dziewięć Team of the Season. Jezus Maria, jak ja miałem trafy w FIFA dwadzieścia, co jest grane? No w każdym razie, urodziny F U T, pamiętam, że w FIFA dwadzieścia były dla mnie naprawdę, naprawdę mega udanym eventem, bo raz wbiłem dwukrotnie sobie Golda jeden, stworzyłem totalnie nowe składy, mega się wtedy dobrze bawiłem, pamiętam, że zrobiłem sobie tego Bergwijna urodzinowego z S B C, chwilę później mi wleciał Alan Saint-Maximin urodzinowy, e, João Cancelo urodzinowy z Manchesteru City, naprawdę masa, masa fajnych kart, które mi się mega przydały, jakby nie patrzeć w klubie i pomogły mi właśnie sięgnąć po te nieco wyższe cele niż standardowy Goldzik trójka. Musa Sissoko, zagranie do środka, tutaj jest Sinisterra, Sinisterra, piękne przejście Sinisterra, cztery do zera. Czy rywal ewentualnie postanowi wyjść? Ja nie wiem, czy on do mnie nie pisał, ja sprawdzałem przed chwilą prywatne wiadomości, tutaj też w powiadomieniach jakby nic nie mam. Chłop do mnie nie pisał. Zastanawiałem się, czy nie napiszę, nie napisze do mnie, że chce zrobić jakieś wyzwanie, chociaż wiecie co? Damy mu strzelić tak czy siak. Proszę cię, przyjacielu, proszę strzel sobie, zrób sobie chociaż to wyzwanie, co? Proszę cię bardzo, będziesz miał strzeloną bramkę. I elegancko, co? Jesteśmy kolegami? Mam nadzieję przynajmniej, że chociaż w sumie, w sumie... W sumie to chyba teraz ci tego nie zaliczy i chyba nie wyjdziesz. A nie, wyszedłeś tak czy siak. Pierwszy pojedynek zaliczony, czas na mecz numer dwa. Widzę tutaj standardową kombinację Alan Saint-Maximin i Martial, ale jest Fofana w ulepszonej wersji. Ja bardzo często tutaj się pojawiał ten zwykły Fofana siedemdziesiąt osiem. Reece James, jesteśmy na skrzydle, zejdźmy sobie po prostu do środka, odegrajmy sobie do Oliviera Giroud i Olivier Giroud przekładanka i Giroud po długim. I to jest wykończenie. Oczywiście fantastyczny Francuz, ja raz jeszcze przypominam. Każdy z was, jeżeli macie chociaż odrobinę godności i rozumu człowieka, nie, to na odwrót, rozumu i godności człowieka, powinniście wykonać Oliviera Giroud. Króla futbolu. Ja wiem, że na początku FIFA, gdy był event Rule Breakers, Flash niesamowicie podjarał się kartą Adebayo Akinfenwy, która miała tempo, która miała... no coś tam miała, ale no szanujmy się, przecież taki Akinfenwa, przy najpiękniejszym człowieku na świecie, który dodatkowo ma jeszcze cztery gwiazdki sztuczek, no to przecież to jest inna liga w ogóle, a tutaj mamy rzut karny. Panie Flash, proszę sięgnąć po Oliviera Giroud. Pan nie pożałujesz. Ja panu to pokażę nawet w tym momencie, proszę bardzo, Olivier Giroud lobikiem James, oj, zagranie piłeczki, jest tutaj jeszcze Tony Martial, ale asekuruje go Fikayo Tomori, ale ten Fikayo Tomori został tutaj troszeczkę wkręcony w murawę, ale na nasze szczęście cały czas był tam przytomny Antony Martial. O, to się mogło zawinąć w sumie w okno, to by był ładny strzał, to by był nawet ładny gol, ale niestety piłka do bramki nie wpadła. O, za to my teraz pięknie podaliśmy, nie no, rewelacja. Jesse Lingard, chłop co złapał tlen teraz po odejściu do West Hamu. Nie wiem, czy tak go dusił ten Manchester United, czy co, ale naprawdę Lingard, który wcześniej był żywym memem, tak teraz Lingard jest żywym piłkarzem.
Przepięknie, Giroud wywalczył rzut wolny i teraz Essa lecimy. Nie no, gdzie jakiś Ndombele? Oczywiście, że Oliwier. Łupiemy... O, przesunąłeś się tutaj, tak? Widzę, że się przesunąłeś. Byłaby wielka szkoda, gdybym zatem uderzył mega siłowo, bezpośrednio na twój dalszy słupek. I co? I co? Olivier Giroud, rzut wolny po raz kolejny, ale zalutował. Co kolego, nie pomaga przesuwanie się. No nie pomaga, jak strzela Bóg futbolu, to nic nie pomoże. Ależ pierdzielną siłowo, moi drodzy. Czy ja coś więcej muszę mówić? Chłop jest najlepszy. O nie, ucieka mi tutaj Alan Saint-Maximin. Oj, zatrzymał się to jeszcze gorzej, bo tutaj się zrobi straszna luka w środku. O, no i właśnie. No i właśnie, no zrobiła się ta luka, o której przed sekundą mówiłem i niestety to przeciwnik wykorzystał. Nie mamy czystego konta, szkoda. Sissoko, zagranie do... O, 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 Diogo Jota, jest, pięknie, cudownie. Diogo Jota, strzel finezyjnie, pięknie, elegancko. Po co tam się bawić w półśrodki? Wcześniej próbowałem, zepsułem, no to teraz nie chciałem dwa razy podjąć tego samego ryzyka. Żadnych półśrodków, pamiętajcie. Sinisterra, jesteśmy na skrzydle, spróbujmy dośrodkowania w pole karne. Diogo Jota, Giroud! <laughs> Hat-trick Oliwiera, trochę na farcie, trochę na farcie, ale najważniejsze, że wpadło do siatki. Pamiętajmy, że my musimy jeszcze wygrywać te wszystkie spotkania, które już gram w tym trybie. Na razie mamy, no w sumie dobra, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, to jeszcze nie jest wygrany mecz, ale po prostu muszę wygrać sobie siedem albo osiem spotkań bodajże, jeżeli chodzi o tego Rubena Nevesa. No i chciałbym go zrobić jak najszybciej. Ładnie wypuszczony Diogo Jota, Diogo Jota, strzał Jota. Nie no, serio? Serio? To, to była ta twoja interwencja piękna, Frigis? Naprawdę? To było to? No ja się nie dziwię, że my tracimy teraz bramkę. Absolutnie, w żadnym wypadku. Sinisterra, no proszę, ktokolwiek jest i Reece James, fantastycznie, pięć do trzech, okej. Trochę nerwowy jest ten mecz, bo przeciwnik też strzela bramki, przeciwnik też atakuje. My wyraźnie mamy przewagę jakąś, bo gdy tylko zaczyna się nam palić dupa, to od razu zdobywamy gola. I to już jest dziewięćdziesiąta minuta, nawet jak przeciwnik teraz tę bramkę zdobędzie, a zdobył, no to to tak czy siak już nic nie zmienia, bo mamy pięć do czterech i tym samym drugi mecz też wygrywamy. Troszeczkę więcej tutaj się działo, ale były przepiękne bramki, przede wszystkim był hat-trick Oliviera Giroud, a jakże? No i ta jego cudowna bramka z rzutu wolnego, naprawdę ładnie to wyglądało. I ja oczywiście mam świadomość, że tutaj jest kwestia złego ustawienia bramkarza przeciwnika, ale popatrzcie na to, naprawdę piękny gol, no kurde, jak Frank Lampard z najlepszych czasów. Zobaczę tylko szybko, czy nam zalicza w ogóle te wyzwania. Tak, zalicza. dwa na trzy postęp, a jeżeli chodzi o wygrane z Premier League, dziewięć na piętnaście. No to jeszcze sześć spotkań musimy wygrać. Raczej tego sobie tutaj nie zrobimy, postaram się rozegrać po prostu jeszcze jeden mecz, wygrać go ładnie, pięknie i będzie cudownie, ale wiecie, jak to wygląda. Bardzo szybko znaleźliśmy przeciwnika, ustalmy sobie stroje domowe, stroje wyjazdowe i jego skład, no nie dziwota, nie wygląda najlepiej, a on chyba robi fundament z Eredivisie. Tak mi się wydaje. Sinisterra, dobre dogranie do Oliviera Giroud, ten wygrywa pojedynek.
Mogłem próbować strzelić na dalszy róg, mam wrażenie, że wtedy to by faktycznie wpadło, ale może teraz Sissoko znajdzie głowę Giroud, też nie znalazł. Ta piłka była ani, ani to zagrana po ziemi, ani to w powietrzu, takie jak z koziej dupy trąba to dośrodkowanie, ale może teraz James, James jeszcze raz się zakręcił. No. Diogo Jota. Diogo Jota! Bez rzutu karnego? Co jest grane i dlaczego on ma Desailly'ego na obronie? Sinisterra, zagranie na przedpole, tutaj jest Diogo Jota. No dziękuję, w końcu, wreszcie, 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 a strzelcem bramki nie kto inny jak OLIVIER GIROUD. Kerk jest przy nim Ndombele, Kerk cały czas, oj, to może być bramka, to nie jest bramka, Ramsdale ładnie łapie piłkę w koszyczek. Daniel James, spokojnie chłopie, jesteś szybki, jesteś dobry, ty to wiesz, ty to masz. Zagranie na przedpole, tutaj jest Sinisterra, miało być w sumie do Sissoko i miał być strzał tą drugą nogą, ale skoro już podanie poszło do Sinisterry, skoro już strzelałeś tamtą nogą, no to chłopie, gówno z tego wyszło. A i niestety, tracimy bramę. Diogo Jota, jest przy nim oczywiście Marcel Desailly, ale zagramy jeszcze do, do Oliviera Giroud, świetnie wypuszczony i Olivier Giroud teraz lobik. Dlaczego ja strzelam lobem? Ja powinienem mieć usunięty ten przycisk spada. Nie. Nie. No dobra, my też dostaliśmy w tym odcinku rzut karny z dupy, więc nie możemy być jakoś mega wybredni, ale ogółem rzecz biorąc rzuty karne, no to jest jakaś tragedia, absolutnie tragedia. Donny Malen, Moussa Sissoko, co jest grane? Blanc i Desailly? Chłopie, to, to powiem szczerze, dosyć wiele wyjaśnia, dlaczego ja nie jestem w stanie się przedostać przez ten środek obrony żadnym z moich zawodników. Chłop sobie z ławki wpuszcza Laurent Blanc i Marcela Desailly'ego. No to powiem szczerze, ciekawe zmiany. Zazwyczaj tutaj ludzie wpuszczają napastników, skrzydłowych, jakichś mega szybkich zawodników. Typ wpuścił sobie dwóch środkowych obrońców, ale dzięki temu ja po prostu nie jestem w stanie się przedostać przez ten jego blok defensywny. Może w tym szaleństwie jest odrobina metody. Teraz Olivier Giroud, no i znowu Blanc zabiera mu piłę. Ndombele, zagraj mocną piłkę do Jamesa. Dziękuję, dziękuję. To jest mocna piłka, to spełnia definicję mocnej piłki, ale teraz Olivier! Tak jest, tak jest, był tam, gdzie być powinien. sześćdziesiąta minuta, walczymy o swoje. Diogo Jota, widzę cię tam po raz kolejny, Olivier Giroud, musisz wyprzedzić i tego Laurent Blanc, i tego Desailly'ego. Ja wiem, że to nie będzie łatwe zadanie, ale Desailly już jest okiwany i Giroud! Eee... Co się stało? Co się wydarzyło? dwa do dwóch, no nie, nie zaliczy nam wygranej w tym meczu. No bo przecież nawet nie wygrywaliśmy, więc remis. Ale chociaż powiedzcie, że to nie mnie wywaliło. No nie, no nie wywaliło mnie. Ukończyliśmy to wyzwanie. Tutaj mamy cały czas dziewięć na piętnaście, ale tak, ukończyliśmy wyzwanie z retro strojami Chelsea. Jestem zadowolony, bo taki był cel na ten dzisiejszy odcinek. Oj, mamy nawet walkout, no to nie mówcie, że jeszcze Olivier Giroud wyjdzie w tym. Co to za łysy ziomek jest? Dlaczego to...
Co to za gówno? O co tu chodzi? Co to są za stroje? Kim ty jesteś, pajacu? Czekajcie, czekajcie, już sobie wszystko tutaj ustawiam. Mamy retro strój Chelsea. Wszystko się zgadza. Popatrzcie tylko na przepięknego Oliviera Giroud w tych retro koszuleczkach. Są już zarzucone oczywiście. No i rewelacja. Tutaj będziemy sobie mieli te stroje Porto oczywiście, bo to jest taki najważniejszy mecz zbliżający się. A teraz... Tak sobie myślę, czy na zakończenie tego odcinka w sumie mógłbym odebrać te pozostałe nagrody za Rubena Nevesa, chociaż nie wiem, czy ja go po prostu jutro, na jutrzejszym odcinku ewentualnie nie odbiorę. Myślę, że nikomu korona z głowy nie spadnie, jeżeli otworzymy jedną paczkę. Akurat traf chciał, że wybrałem tę najlepszą, no trudno, przypadek, ale może chociaż będą z tego... Nie, nie będą z tego ekrany. Będzie to karta oceniona na osiemdziesiąt dwa. O, papież! Witam papieża serdecznie, dzień dobry. Moi drodzy, powoli trzeba wracać na prostą, jeżeli chodzi o tę Fifę. Nasz aktualny skład Chelsea wygląda następująco. Nasz aktualny skład, tak jakby ten normalny, chociaż nie pamiętam, kiedy nim ostatnio grałem, wygląda w ten sposób. I pamiętam, że miałem kupić sobie tutaj Jana Oblaka, żeby Jimenez był na pełnym zgraniu. Ale co mnie ciekawi, to to, że Lemelu już dostał oficjalnie upgrade o te dwa punkty overalla w górę. I tak jak zapowiadaliśmy, tak też się stało. Lemelu oficjalnie jest w gangu Gullita. I wygląda naprawdę fantastycznie.